Trzy proste ćwiczenia, które należy wykonywać, żeby wnieść swoją grę na wyższy poziom. Dodamy trochę rotacji. Trzy proste ćwiczenia, które pomogą wzmocnić atak szybki forehand z wykorzystaniem Power Ponga. Najpierw tworzymy nową grupę ćwiczeń, nazwiemy ją atak szybki forehand. Dodajemy nowe ćwiczonko. No, możemy zrobić nowe. Hop. Ćwiczenie 8-7, 8-8, 8-9. Zaczynamy od pierwszego ćwiczenia i nazwiemy je forehand po prostu. Ustawimy tutaj, dodamy trochę rotacji. No jest idealnie, dobrze. I to jest ćwiczenie pierwsze, które chcemy zrobić. Zapiszemy to i ustalimy ćwiczenie numer 2. Szybkość 14, rotacja 1, 80 wysokość i kopiujemy to, dając w drugie miejsce. No tutaj na pewno tempo 60 i nazywamy to ćwiczenie forehand z dwóch miejsc, forehand z dwóch, tak. I ostatnie ćwiczenie to będzie forehand nieregularny, czyli 14, rotacja 1, wysokość 80 i kopiujemy to, dodając jedno tu, jedno tu i ustalamy to na losowo i na rozrzut. Czy to ćwiczenie nazwiemy forehand nieregularny. I w tym momencie mamy trzy proste ćwiczenia, które należy wykonywać, żeby wnieść swoją grę na wyższy poziom. Jeszcze może taki mały szczegół. Dorzucimy tutaj tempo 60 na początek. Zapisz. Tutaj tempo 60 już jest dobrze. I tutaj mamy tempo 60, jest dobrze. I czas trwania ćwiczenia ustalimy sobie 20 sekund, przerwa 5. Idealnie. No to możemy rozpoczynać trening. I tak. Można grać po prostej, jak już się znudzimy, albo zmieniać przekątna i prosta. Ćwiczenie numer 2 zaraz się włączy, czyli forehand z pracą nóg. I tutaj również można kierować piłkę po prostej na przykład. I mamy ćwiczenie numer 3, czyli już nieregularnie, a więc cały forehand.
I to są takie proste 3 ćwiczenia, które można robić. Wiktor, chcesz się zmierzyć z tymi ćwiczeniami? Będziesz grał po 20 sekund, każdy element. Najpierw z jednego miejsca, potem z dwóch miejsc, a na końcu nieregularny. Jasne? No to powodzenia życzę. Bardzo ładnie ciężar ciała przenosiłeś. Możesz trochę więcej przed ramieniem jeszcze akcentować, że tu uginaj i prostuj. Proszę bardzo, z dwóch miejsc teraz. I dawaj tym przedramieniem bardziej. Lepiej. No. Świetnie. Jeszcze jest oczywiście potencjał, żeby tutaj rozpędzać rękę bardziej, ale zobaczmy, jak ci pójdzie po całym forehandzie. Używaj małych kroczków teraz. Jeszcze więcej małych kroczków, siałobu. O właśnie. I do tego przedramię. Jak dasz radę, to jeszcze przedramię. No. No tutaj na pewno mogłeś akcentować więcej tego i ten ruch. Potem już się ruszałeś lepiej. Początek był taki drętwy, a jeszcze jest duża rezerwa tutaj, żeby się nauczył dobrze wykorzystywać przedramię, bo już w tym ostatnim ćwiczeniu to już tak ręka asekuracyjnie chodziła jak do bloku. No i na tym przykładzie pokazaliśmy, jak można w kółko takimi trzema ćwiczeniami robić. Te ćwiczenia będą oczywiście dostępne dla tych, którzy kupią Power Ponga ode mnie.